Cześć! Ponieważ dużo ostatnio pytacie nas o testy rowerów Krossa i sugerujecie nam, że z Krossa już się zupełnie wycofaliśmy, to dla uspokojenia dzisiaj mam dla Was jeden z nowych górskich modeli Krossa, Kross Level R3. Zanim do niego przejdziemy, oczywiście zachęcam Was do kliknięcia subskrypcji naszego kanału. Dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco, będziecie mogli oglądać nasze filmiki, które będą się Wam pojawiać bez zwłoki, na pewno nic nie przeoczycie. Rower, który dzisiaj dla Was mam, to zupełnie nowy Level R3. Zupełnie nowy przede wszystkim ze względów wizualnych, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o kwestie techniczne, tutaj jakichś gigantycznych rewolucji nie ma. Kross w tym roku przede wszystkim pozwolił sobie na zupełnie nowe malowanie tych rowerów. Jak widzicie, zresztą wygląda całkiem, całkiem atrakcyjnie. Dużo rowerów jest w takich matowych, modnych kolorach. To załamanie aluminiowej ramy, które znamy z poprzednich modeli, zostało utrzymane. Elementem nowym, który pojawia się w ramie na rok 2016, jest taki mały garb za główką ramy. Taki element czysto wizualny. Te proporcje tej ramy są praktycznie identyczne jak rok temu. Stosunkowo krótki tył. Rama jest w zasadzie wywodzi się, jeżeli chodzi o takie kwestie geometrii, powiedzmy sprzed 2 lat, więc jest ramą jak najbardziej świeżą. Tutaj te założenia techniczne są nowoczesne, więc ten rower prowadzi się zgodnie z dzisiaj obowiązującymi standardami. Rama oczywiście aluminiowa, rama praktycznie identyczna we wszystkich modelach rowerów level aluminiowych, czyli to jest akurat R3, natomiast w R2, R1 czy R4 spotkamy tą samą ramę. W wyższych modelach wykorzystano prowadzenie wewnętrznych pancerzy, w modelach tych tańszych, takich jak ten, ono jest niewykorzystane, natomiast miejsca są, więc jeżeli ktoś miałby w sobie żyłkę mechanika i chciał się tym pobawić, tak najbardziej można sobie pozwolić tutaj na prowadzenie wewnętrzne tych pancerzy. Tutaj w tej wersji zarówno w R3, w R2, jak i w R1 te pancerze są poprowadzone tradycyjnie na zewnątrz. Ma to swoje plusy, bo jest do nich łatwiejszy dostęp serwisowy. Minusy takie, że mimo wszystko łatwiej je uszkodzić, łatwiej ubrudzić, przy transporcie też troszeczkę haczą i przeszkadzają. Jeśli chodzi o osprzęt, do dyspozycji 29 biegów, czy 27 biegów. Tylna przerzutka Shimano Alivio w tej najnowszej generacji. W zasadzie całkiem sympatyczny napęd, bezproblemowy. Przednia przerzutka Altus, korba sr suntour. Taki powiedzmy klasyczny zestaw z tej półki cenowej, bo rower jest wyceniany na około 2,5 tysiąca złotych. Myślę, że będzie po sezonie i na wyprzedażach dostępny sporo, sporo taniej, w związku z czym pewnie będzie atrakcyjnym całkiem, całkiem wyborem. Amortyzator przedni tutaj w tym przypadku oczywiście sr suntour, jak to w tej półce cenowej standardowo. Mamy blokadę obsługiwaną już z manetki. Manetki Suntoura od blokady generalnie są te same w praktycznie wszystkich modelach. Od najtańszych, od Przez XCR-y po modele naprawdę wyższe, takie jak Ion i te modele takie bardziej trailowe. Manetka wszędzie zdobywa bardzo dobre recenzje, jeżeli chodzi o kulturę działania i funkcjonalność. Naprawdę jest fajnie dostępna. Jak widzicie, mamy tutaj taki duży przycisk, który ją włącza i całkiem spory przycisk, który ją dezaktywuje, w związku z czym jest naprawdę wygodne i wbrew pozorom działa lepiej niż blokada RockShoxa, na którą wiele osób całkiem sporo przeklina. Cóż, hamulce oczywiście hydrauliczne, tylny hamulec jeszcze w takim standardowym mocowaniu zewnętrznym, nie ma tutaj tego mocowania wewnątrz tylnego trójkąta, szkoda, bo fajna rzecz na przyszłość, ponieważ ludzie, którzy kupują tego typu rower, często chcą go rozbudowywać, nawet pomimo tego nieco tańszego sprzętu, ten rower z czasem rozbudowują, ulepszają. A do tego roweru zdecydowanie, jeżeli dołożymy lepsze hamulce, przydałoby się mocowanie wewnątrz tylnego trójkąta, które poprawia tutaj sztywność konstrukcji, efektywność hamowania. Hamulce oczywiście są od Shimano, ich jedynym minusem jak na ten rower, który w zasadzie można by już powoli wykorzystywać naprawdę w górach, traktować go jako pierwszy rower do ścigania się. Jest ich taka bardzo turystyczna charakterystyka. Zwróćcie uwagę na bardzo długą klamkę. To jest klamka zdecydowanie wywodząca się z rowerów turystycznych. Jest mniej precyzyjna w obsłudze, siły, które tutaj działają, nie są takie duże, zwłaszcza z tymi standardowymi klockami żywicznymi, z tarczami pod klocki żywiczne. Te hamulce jakiejś gigantycznej siły działania nie mają, więc podejrzewam, że na dzień dobry wymiana klocków i tarcz na przystosowane do klocków metalicznych byłaby zdecydowanie lepszym pomysłem. Pozostanie no kwestia tej miękkiej, długiej klamki, ale to już jest. Hamulce Shimano akurat nie są drogie, więc ewentualnie ich wymiana na model wyższy, na przykład Deore, który już jak najbardziej sobie radzi z tego typu rowerem, byłaby całkiem dobrym pomysłem. Pozycja za kierownicą dość sportowa, mostek standardowo ustawiany w krosie, jak widzicie, do góry, natomiast ma ten 7-stopniowy wznios, w związku z czym zawsze można go obrócić, uzyskać kąt negatywny, wtedy rower jest zdecydowanie bardziej stabilny i też każdemu bym to polecał. Jeżeli chcemy jeździć w terenie, to zróbmy to, bo rower będzie naprawdę dużo, dużo lepiej się prowadził i wcale to nie oznacza, że będzie mniej wygodny, bo wbrew pozorom takie ustawienie czasami jest dużo bardziej ergonomiczne niż taka pseudoturystyczna, pseudorekreacyjna pozycja mostka do góry. Cóż więcej, mogę Wam jeszcze powiedzieć o rozmiarach w tym rowerze, bo to jest w krosie kwestia kluczowa. Level R jest rowerem oczywiście na kołach 27,5 cala. Ja mam 1,78 m wzrostu, to jest rower w rozmiarze M i powiem Wam, że ta M-ka jest takim rowerem dla mnie w sam raz, ale wręcz z lekką górką. Myślę, że osoby 1,73 m, 4, nawet do 1,75 m spokojnie mogłyby się rozejrzeć za rozmiarem S. LK znowu w krosie myślę, że 1,85 m, 1,82 m nie mniej. Nie dajmy się często sugerować tym tabelom, które się w krosie pojawiają, bo te rowery są po prostu duże. Od 2 lat kross robi bardzo duże ramy. Powiedzmy, że w tym rozmiarze koła to jeszcze nie jest tak dotkliwe i drastyczne, natomiast przy kołach 29 cali naprawdę L-ki to są rowery dla osób powyżej 1,85 m, bo poniżej będą po prostu za duże. Dlatego zawsze pamiętajmy, myślmy o tym i przede wszystkim, jeżeli mamy taką możliwość, umawiamy się na jazdy testowe, żeby taki rower przymierzyć. Rower kupić możemy wszędzie, również przez internet, ale warto sobie go gdzieś znaleźć w jakimś pobliskim sklepie i po prostu przymierzyć, żeby mieć pewność, że trafimy dobry rozmiar.